Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was w sumie z krótkim filmem i z niewielkimi zakupami. Będzie to haul z Lidla. Będzie troszeczkę pomarańczowych metek, ale nie za wiele kupiłam rzeczy i jakoś nawet nie mam weny za bardzo na zakupy, jak jadę teraz do Lidla. Potrzebowałam kilku rzeczy, między innymi margaryny, mięsa, którego nie było, więc nie kupiłam. Banany, których nie miałam, nie mam jak zrobić tych gofrów z bananami, więc mówię, już i tak musiałam podjechać. Polowania były średnie, pojechałam w ogóle we wcześniejszej godzinie, więc dopiero pani zaczynała rozklejać te metki. Czy dużo ich było? Nie wiem w sumie, bo widziałam, że sporo jest nowego towaru powystawionego, więc tak naprawdę nie bardzo mają chyba co przeceniać. Zresztą i tak nawet nie miałam później czasu. Ja dzisiaj cały Boży dzień praktycznie spędziłam poza domem. Rano byłam... O, Nikola właśnie wróciła, zapowiedziała się, że jest. Rano byłam u grafika. Mam już logo, tutaj Wam je wstawię. Później przyjechał mi towar do lodziarni, więc mam już zaopatrzoną lodówkę. Jutro jeszcze czekam na jeden odbiór i jeżeli wszystko pójdzie ok, to w sobotę albo w niedzielę otworzę lodziarnię. Muszę jeszcze jutro troszeczkę rzeczy potestować, zobaczyć, jak to będzie. Nie wiem, czy wszystko na raz wprowadzę. Kwestia jeszcze, co jutro zrobię, bo muszę te deserki też konkretnie wyważyć, zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jaki to będzie miało smak, więc jutro pewnie troszeczkę będę testowała w lodziarni rzeczy. Także tak, miałam towar, później był u mnie przedstawiciel Schellera, też troszeczkę z nim sobie pogadałam. Później miałam kolejnego przedstawiciela z hurtowni już. Także no cały dzień praktycznie spędziłam poza domem. Wpadłam tylko na chwilę wysłać Ksawerego lekcję i z powrotem wyleciałam, bo był u nas też pan, który będzie nam budował dom, więc wziął projekt. No i tak już wszystko zaczyna ruszać z kopyta. I co dalej? Później właśnie pojechałam do Lidla. Wracając z Lidla zajechałam w międzyczasie jeszcze do paczkomatu, odebrałam paczki, zawiozłam je właśnie do lodziarni. No i przyjechał mój mąż, przyszła koleżanka i tak postaliśmy. Ja troszeczkę rozpakowałam, potestowaliśmy lody, na razie jeden smak, w sumie dzieciom wzięłam drugi. Także ja to się śmiałam, że mogę zostać dzisiaj w lodziarni na noc, może po drugiej, trzeciej kuwecie już by mi się odechciało tych lodów.
Ale no nic, także dzień mi minął bardzo aktywnie. Na wieczór jeszcze wyszłam, jak już wróciłam, zostawiłam wszystkie torby z zakupami. W międzyczasie jeszcze się z mężem spotkałam i razem już wróciliśmy do domu. I no to już było tak chyba po 19. Wzięłam jeszcze Azji na spacer, bo ona po prostu na nasz widok to takiego szału dostała. Cały Boży dzień nas pies praktycznie nie widział. Więc już teraz jeszcze coś broi. Szaleju dostała konkretnego. Wyszłam z nią na dłuższy spacer, ale chyba mimo wszystko był za krótki.
Azji nie wolno.
I skończyłam na tym, że wyszłam z nią na spacer i po prostu nie mogę dograć. Mamy godzinę 21:30, a ja cały czas dogrywam dla Was ten vlog. I już widzicie, znalazłam jej zajęcie. Dałam jej szyję z indyka, bo no jest po prostu tragedia. Nosi ją tak jak nigdy. Ja zawsze po spacerze to ona przychodzi tak pół godziny, wariuje i się jednak kładzie. A tutaj zjadła wszystko z miski i po prostu i butelka, i zabawki, i wszystko nosi i skacze. I nawet dzisiaj mi wskoczyła łapami tutaj na blat w kuchni. Także no naprawdę nosi ją dzisiaj niemiłosiernie. Chyba odreagowuje to, że nas nie było po prostu w domu, że została sama z dziećmi, a nigdy na tak długo ja jej nie zostawiałam. Jednak do mnie jest chyba bardzo przyzwyczajona. I tak mi cały dzień dzisiaj zleciał. Miałam ostatnio poprasować, mówiłam Wam, że poprasuję i nie poprasowałam, za to dołożyłam jeszcze kolejną jedną partię pralki, która już wyschła. Aż się boję wstawiać następnej, bo już mam chyba ze dwie do wstawienia. No, zaległości w domu robią mi się potwornie wielkie. Także przestaję to pomału ogarniać, za dużo jest chyba tego wszystkiego. Najbardziej to już Ksawerego pokój ucierpiał, bo u niego od tego Lego on sobie sam nie posprząta tego wszystkiego. Od tego Lego tam kurzu jest naprawdę strasznie dużo. Już jutro muszę siąść, wrócę z tej lodziarni i muszę siąść jutro porządnie wysprzątać mieszkanie, więc raczej na sobotę vlogu nagrywać nie będę, bo po prostu muszę się wziąć za sprzątanie i jutro naprawdę się muszę skupić tak solidnie, jeżeli chcę w sobotę albo w niedzielę otworzyć. No i tak, a wracając jeszcze do całej sytuacji wczorajszych moich zakupów, przedwczorajszych, pokazywałam Wam, że kupiłam całą zgrzewkę mleka i się tak ośmiałam, bo jak zaczęłam wypakowywać te mleko do półki, to się okazało, że pod mlekiem była taka etykietka. No i tak się śmiałam, że już mogę, poczekajcie chwilę, bo zaraz Azji chyba będzie chciała mi wynieść to, a ona nie może wynosić szyjki. No może jednak nie, może jednak jeszcze ją muszę chwilę poobserwować, także nie patrzę się w podgląd. Dobra, położyła się, dobry pies. Bo ona uwielbia wychodzić na dywan do dużego pokoju, a tam ma zakaz wynoszenia jakiegokolwiek jedzenia, także cokolwiek to może jeść tylko w kuchni. Takie są zasady. I ja się ich ostro trzymam. Choćbym ją miała 15 razy cofać, to nie pozwala mi wychodzić z kuchni z jedzeniem.
Więc wracając właśnie znalazłam to taniej w tym opakowaniu i tak się zaśmiałam, że to jest idealnie do moich czerwonych metek, do hauli. No i może zaczniemy już ten haul cały. Pokażę Wam, co kupiłam. Nie są to jakieś zakupy nie wiadomo jakie, bo mówię, z tego wszystkiego ja po prostu wpadłam szybko do Lidla, szybko zrobiłam zakupy, bo wiedziałam, że jeszcze muszę zajść do lodziarni. Jeszcze musiałam pojechać do mamy, do teściowej po jajeczka, więc mówię, jeszcze miałam trochę rzeczy do załatwienia, teraz już od półtorej godziny próbuję ogarnąć ten vlog i po prostu cały czas pies szaleje. Wpadliśmy na taki pomysł, że jutro ją chyba po prostu o tej 19 w tych godzinach takich jej szczytu zabierzemy na działkę i po prostu tam jej będziemy czymś rzucać, coś trzeba z nią zrobić, bo taki zwykły spacer już ją widzę nie kręci, ona się dopiero nakręca na tym spacerze. Dzisiaj doskakała po prostu do każdego, do wszystkich, skoczyła również na mnie, no odreagowuje pies. Dobra, zaczynamy. Porcja rosołowa z indyka, oczywiście szyjki pójdą dla psa, udko, to jest udko, skrzydło pójdą do jakiejś zupy. Kupiłam, dla mnie jest to nowość, ja nigdy tego wcześniej nie kupowałam, chili con carne, takie gotowe, z czerwoną etykietką, tylko dlatego to kupiłam, bo ja w normalnym przypadku nigdy w życiu nie sięgam po takie gotowe rzeczy, chyba że są to pierogi z serem. Takie rzeczy kupuję sama, ale że można było rozwinąć i zobaczyć, jak to wygląda w środku, a wygląda to całkiem nieźle. I przeczytałam później skład i powiem szczerze, skład jest też całkiem niezły. Może tu mięsa nie ma za dużo, ale mamy 37,5% ryż gotowany, woda i ryż, 15% fasola czerwona, woda, 10% mięso wołowe, pomidory 3,8, kukurydza, 3,8 papryka czerwona, cebula, przecier pomidorowy, olej rzepakowy, skrobia modyfikowana, mąka pszenna, mleko w proszku odtłuszczone, sól, przyprawy. I tyle. A nie, jeszcze jest białko, jaja, ale jaja są z chowu ściółkowego i cukier, ocet spirytusowy, syrop cukru skarmelizowanego. Więc jestem bardzo ciekawa. Wzięłam dwa takie opakowanie, dla mnie i dla męża. Ja dzisiaj nawet taka ze mnie kucharka, że przez ten cały zabiegany dzień, jak wpadłam do domu Ksawerego lekcję wysłać, to po prostu zostawiłam dzieciom kasę i mówię, zamówcie sobie pizzę. Ja nawet nie miałam czasu dzisiaj zrobić tego obiadu. Miało być dzisiaj u mnie kaszotto, którego nie zrobiłam, po prostu nie wyrobiłam się czasowo, więc zostawiłam dzisiaj kasę dzieciom na... Poczekajcie.
Dobra, mąż wpadł na pomysł, żeby ją zagrodzić, więc oczywiście tam są moje zamówienia do lodziarni, są kubki do granity, są kubki do lodów, do deserków. Także tak. Dobra, wracając do moich zakupów. Było chili con carne, kupiłam dwa opakowania. Jedno to opakowanie kosztowało po przecenie 3,74, a data ważności jest do 21 maja. Więc my to na pewno w najbliższych dniach z mężem zjemy, bo mówię, no na jutro miałam przygotować dzisiaj obiad, mamy godzinę 21:36, a ja nie mam nadal obiadu na jutro, więc może mi się na jutro coś z rana samego uda zrobić. Kwestia tego, o której mi przyjedzie jutro serwisant, bo się umówiłam z serwisantem na ustawienie automatu do kawy, bo my go w domu tak ustawialiśmy, ustawialiśmy, ale ja w końcu wraz nie doszłam do tego, w jaki sposób go poustawiać i przyjedzie serwisant, to wszystko zrobi. Mam taką szczerą nadzieję, że nie będę musiała się bawić, bo wpadnę w duże tarapaty, jak on mi tego nie zrobi. No i teraz ciekawe, jak Azji wyjdzie, bo już widzę, się zbiera gdzieś z wyniesieniem swojego łupu. A ona się dzisiaj strasznie bała tego pudełka. Jak zobaczyła te pudło, jak ja otwierałam, to po prostu tak wiała pod ławę, pod stół. Dobra, lecimy dalej. Ja ją mam na oku, co chwilę będę zerkała. Dwa razy opakowanie chrupaków Ksawerego ulubionych. W takie dni, jak mamy teraz. Wafle pełnoziarniste. To już moja przekąska do lodziarni raczej, żebym się nie zapychała tylko lodami, to czasami wafelka przekąszę, ewentualnie z jakąś polewą, bo polew mamy sporo. Makaron wzięłam tylko jeden, chociaż muszę zaopatrzyć się w większą ilość, bo już mi się pokończyły. Chleb pełnoziarnisty, jeden. No i teraz tak, wzięłam jeszcze surówkę, też z czerwoną etykietką. Tutaj data była chyba do 17, dzisiaj mamy 14, no to jeszcze 3 dni do końca tygodnia praktycznie. Jedną na spróbunek. Nigdy nie kupowałam tych gotowych surówek, ale za złoty 24 nie chciałoby mi się nawet robić. I jedną wzięłam z czerwonej kapusty. O, widzę już Azji się czai na wyjście. Dwa razy krajanka, bo już mi się też pokończyła. Jedną margarynkę ramę. Oczywiście mój Maasdamer dwa razy. Najlepszy ser na świecie. Nowość w Lidlu, jaka się pojawiła, to jest mleko łaciate, bezlaktozowe 3,2%. Ja zapomniałam całkiem, że do lokalu potrzebuję mleka, bo przecież w lodziarni no, kawa jest z mlekiem. I w większości tam jest mleko, więc no, muszę też mieć mleko. Tego mleka nigdy nie używałam, dla mnie jest to nowość, więc kupiłam do wytestowania. Na pewno będę używała bezlaktozowego, więc Mam nadzieję, że większość osób podpasuje to mleko, bo w sumie jeżeli ktoś nawet nie ma nietolerancji, to przecież może pić to mleko, prawda? Tak jak i my. No i kupiłam jeszcze kiść bananów. I teraz przechodzimy do czerwonych etykietek, ale nie tylko. Pierwszą rzeczą, jaką zakupiłam, to jest, koleżanka mówiła, że, która pracuje w Lidlu, że fajne to są rzeczy. I to jest czerwona etykietka, firma BioWorld. I tutaj mamy pierwszą odmładzającą kremową maseczkę do twarzy. Koszt maseczki 4 zł i 10 groszy bodajże, bo na końcówce nie widać, no ale 4 zł. I tą maseczkę kupiłam raczej, tak ona wygląda. O. Kupiłam ją raczej z myślą o Was, bo ja na razie sobie maseczek nie kupuję. To będzie do rozdania. Mam nadzieję, że Wam nie przeszkadzają te pomarańczowe etykietki, bo nie jest to towar przeterminowany. Nie kupuję Wam czegoś, co jest z końcową datą ważności. Tutaj termin ważności jest do 01 01 2023. Więc to ma jeszcze prawie 3 lata daty ważności, 2,5 roku. Więc myślę, że Wam się przyda. Koleżanka miała do włosów, o to jest zapakowane, zapieczętowane jest, więc nie powącham nawet. To jest pierwsza rzecz, jaką dla Was mam. Drugą rzeczą, jaką upolowałam, to jest z Miron maseczka. Maseczka bąbelkująca do twarzy, przeciwstarzeniowa do cery dojrzałej. Ja maseczek używam każdych, do cery dojrzałej, do cery młodej, nie ma to dla mnie większego znaczenia. Mam nadzieję, że dla Was też nie. Data ważności jest styczeń 2022 i maseczka była przeceniona na złotóweczkę, więc ona również jest dla Was do rozdania. Wolę skompletować więcej rzeczy tańszych i Wam dać, niż kupić mniej rzeczy za te same pieniądze. Przecież to dla Was tylko korzyść jest, więc mam nadzieję, że Was nie oburzą te pomarańczowe metki, bo tak jak mówiłam, to nie jest towar przeterminowany. A wiele z Was też poluje i nie może upolować, więc jak nie możecie upolować w sklepie, to upolujecie u mnie w rozdaniu. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, to jest płyn do demakijażu i on również był z pomarańczową metką, ale pomarańczowa metka była tak delikatnie przyklejona, że po prostu mi się odkleiło już to wszystko. Pociągnęłam i się odkleiła. Płyn kosztował 6,49. Następną rzeczą jest kolejna maseczka z Cien. Takiej maseczki, powiem szczerze, nie widziałam jeszcze i to jest maseczka do twarzy z solą z Martwego Morza. Oczyszcza skórę i przy regularnym stosowaniu zapobiega powstawaniu zanieczyszczeń.
Poprawia i matuje cerę. Glinka biała. Jestem bardzo ciekawa tej maseczki. I szczerze powiedziawszy, chciałabym ją wytestować. Zapłaciłam za nią 99 groszy. No i przejrzę jeszcze swoje maseczki. Może ja ją po prostu podmienię. Strasznie mnie ciekawość zżera. Tu są dwie, albo jedną Wam dam, a drugą zostawię sobie i wytestuję. Zobaczę jeszcze, bo mówię, no jestem ciekawa. Ja ogólnie z cien maseczki nie każda mi podpasowuje, ale tej jestem mega ciekawa. Nie widziałam jej więcej na półce, to była jedna jedyna z czerwoną etykietką, więcej ich nie widziałam. Więc mam nadzieję, że się nie obrazicie, że jedną sobie oderwę, a jedną Wam podaruję. Kolejną rzeczą to jest też z tego BioWorld, również czerwona etykietka, 4 zł 10 groszy i to jest wygładzający peeling enzymatyczny do każdego rodzaju cery. Również jest zapieczętowany, więc nie jestem w stanie go w żaden sposób Wam pokazać. Data ważności styczeń 2022. I jeszcze dokupiłam trzy maseczki już bez czerwonych etykietek. Wszystkie maseczki są z Eveline. To są maski, nie maski, tylko szampony do włosów w saszetkach, więc może się Wam przydadzą. Ja osobiście uważam, że jest to fajna forma, bo zanim kupicie pełnowymiarowy produkt, bardzo fajnie jest przetestować, czy w ogóle warty jest tych pieniędzy i czy w ogóle fajnie na włosach daje jakiekolwiek efekty. Więc tak, pierwszą to mamy banana krem, awokado i papaja, szampon do włosów, przyjemny zapach, przeznaczony jest do włosów koloryzowanych i z pasemkami. Więc to jest pierwsze. Kolejnym jest coś z kawą, kawa chili i guarana. To jest kolejny szampon do włosów. I tutaj mamy szampon Hair Mask. To jest maska do włosów, nie szampon. Tamten był szampon. O, fajnie. Pozwala nasycić włosy wyjątkowymi składnikami odżywczymi zawartymi w starannie wyselekcjonowanych produktach Superfood. Przeznaczona do włosów słabych, z tendencją do wypadania, więc bardzo fajnie. Maska do włosów. Ja nie testowałam tych kosmetyków, chociaż jak się pojawią z pomarańczowymi metkami, o ile zdążą w ogóle, bo one fajnie schodzą, to na pewno postaram się je sobie kupić i wytestować. A Wam po prostu zakupiłam w regularnej cenie. I kolejny to jest szampon do włosów z kokosem, makadamią i passion fruity. I to jest szampon, wyselekcjonowane produkty, przyjemny zapach, przeznaczony do włosów suchych i łamliwych. Więc kolejny szampon, który też będzie dla Was.
Wkrótce będzie rozdanie i bardzo Was proszę, nie piszcie do mnie maili, kiedy będą rozdania, w jakim dniu, żeby Was jakoś prywatnie poinformować, bo ostatnio zaczynam coraz częściej dostawać takie wiadomości. To rozdanie jest dla tych osób, co mnie śledzą. Ja absolutnie o nim nie wspomnę, będzie po prostu normalny jakiś vlog, albo to będzie jakiś haul inny zakupowy i po prostu gdzieś w międzyczasie o tym powiem. Więc jakoś się tutaj specjalnie rozpisywać nie będę i na pewno nie poinformuję w tytule. I na pewno nie odpiszę na takiego maila, w którym będzie prośba o wskazanie daty konkretnej, kiedy będzie rozdanie, bo nie macie czasu oglądać moich wszystkich filmów. No sorry. To jest dla cierpliwych, dla moich, dla stałych, dla tych, co są mi wierni, co mi zawsze coś piszą. Znaczy nie muszą pisać, tak? Ale ogólnie wiem, że oni po prostu są. No i teraz co Azji zrobi? No ma barykadę, pudełka się boi, nie przejdzie, zostanie, no. Biedactwo w pysku ma taki skarb, szyja i co? I trzeba się położyć. Ja to już się śmiałam, że muszę tutaj bramkę sobie zamontować, bo ja tylko wchodzę do kuchni coś gotować i Azji siedzi mi koło nogi i ona po prostu tak siada, tak się rozkłada, że jej nie można ominąć. Dobra, tyle by było z moich dzisiejszych zakupów. Także no już dzisiaj obiadu robić nie będę, bo już nie mam po prostu siły. Może siądę i postoję i poprasuję w końcu. Jeszcze muszę poogarniać parę rzeczy, zobaczyć co tam, zrzucić film na YouTube przede wszystkim, także to też mi chwilę jeszcze zajmie. No dobra, nie będę przedłużała. Zobaczymy się może jutro, a jak nie jutro, to pojutrze na pewno. Bo tak jak mówię, jutro postaram się jak najwięcej sprzątnąć w domu, bo już jak ja otworzę tą lodziarnię, to różnie to może być. Może będą weekendy, może będzie cały tydzień. Pożyjemy, zobaczymy. Ale na pewno jeżeli będę otwierała na 100% w sobotę, to jeszcze jutro Wam o tym powiem. A jeżeli w niedzielę, to w sobotę nagram vlog i zaproszę Was również na lody. Także trzymajcie się cieplutko. Dziękuję Wam za dzisiejszy dzień. Życzę Wam miłego dnia. I smaczna kawa, mam nadzieję, że już była, bo w sumie życzę Wam tego na koniec filmu. Ewentualnie możecie jeszcze raz odtworzyć i smacznej kawy się napić po raz drugi. Także buziaczki, trzymajcie się, pa!